Rozdział 5. Okulary z koperkiem. Pewnego przedpołudnia, gdy Dorotka była w szkole, do domu babci zastukał mężczyzna w mundurze, któremu towarzyszyły dwa psy, duży i mały kudłaty. A, to pan listonosz, powiedziała babcia, otwierając drzwi. Ciekawe, od kogo przyniósł pan list. Małe nieporozumienie, proszę pani. Wcale nie jestem listonoszem, tylko plutonowym milicji i nie przynoszę listu, tylko przyprowadziłem dwa psy. Najmocniej pana przepraszam, ale zgubiłam gdzieś okulary, a bez nich widzę niewyraźnie. No tak, teraz to widzę i psy. Ten większy to chyba Borek, obrońca mojego telewizora. Wnuczka dużo mi o nim opowiadała, ale tego małego to nie znam. Ale ja tak tu pana trzymam w progu. Proszę, niechże pan wejdzie i pieski oczywiście. Babcia posadziła pana Kazia za stołem i podała herbatę z kruchymi ciastkami własnej roboty. Psy też zostały poczęstowane ciastkami. Nie bardzo im one smakowały, ale zjadły przez grzeczność po jednym. To jest trochę skomplikowana sprawa, mówił pan Kazio. Wiem, że wnuczka pani zaprzyjaźniła się z tym dużym. Odpisywałem jej nawet na list, w którym pytała, jak się Borkowi u nas w szkole powodzi. Ale ten drugi, mały, też bardzo sympatyczny, zaprzyjaźnił się z Borkiem i nie chciałbym ich rozdzielać. Tym bardziej, że Topek, ten mały, jest całkiem bezdomny. Wnuczka zawsze chciała mieć psa, ale przyznam się panu, że ten mały wydaje mi się dla niej odpowiedniejszy. Borek to na pewno miły pies, ale nie bardzo wiem, co z nim zrobić. Taki duży, podobny do wilka zwierz. A może jeszcze jedną herbatkę? Ile wsypać cukru? Jedną łyżeczkę. Zapewniam panią jednak, że on jest wyjątkowym psem, inteligentnym i wykształconym. Przepraszam najmocniej, ale ta herbata wydaje mi się jakby słona. Oj, co ja zrobiłam? Wsypałam panu przez pomyłkę łyżeczkę soli do herbaty. To wszystko przez to, że zgubiłam okulary. Zaraz panu naleję drugą. Nie, nie, dziękuję, szybko powiedział pan Kazio, obawiając się, że babcia wleje mu do szklanki przez pomyłkę octu. Ale jeśli mogę w czymś pani pomóc, to proponuję, żeby Borek znalazł pani okulary. Jak to? W jaki sposób? Może ma pani pokrowiec od tych okularów? Oczywiście, nic z tego nie rozumiem, ale już panu przynoszę. Pan Kazio zawołał Borka i dał mu do powąchania pokrowiec. Pokaż, co potrafi dyplomowany pies milicyjny. Szukaj! Burek przymknął oczy, raz tylko wciągnął powietrze nosem i zaraz zaczął biegać po mieszkaniu. Topek miał ochotę pobiec za nim, ale go pan Kazio powstrzymał. Proszę pana, zawołała babcia, on chce wyjść na dwór, bo drapie łapą w drzwi. Proszę go wypuścić. Gdy babcia otworzyła drzwi, Borek wybiegł na ulicę, węsząc z nisko pochyloną głową. Wracająca ze szkoły Dorotka nie spotkała Borka, bo nadchodziła z innej strony. W domu babcia tak jej wszystko szybko opowiadała, mieszając psie sprawy z zagubionymi okularami, że na nowo musiał jej wszystko tłumaczyć pan Kazio.
Bardzo się Dorotka ucieszyła z powrotu Borka i niepokoiła zarazem, dlaczego nie wraca. Topek od razu bardzo jej się podobał, więc zaczęła babcię namawiać, żeby zatrzymać obydwu psich przyjaciół. W tym czasie Borek, wciąż z nosem przy ziemi, zbliżał się do małego sklepu spożywczego na ulicy Topolowej. Kierowniczka sklepu i zarazem jedyna sprzedawczyni, tęga blondynka w fartuchu z falbankami, nalewała właśnie do słoika śmietanę, gdy do sklepu wszedł niecodzienny klient. Urety! Wilk! Krzyknęła, pakując miarkę od śmietany w garnek z powidłami. Tym klientem był oczywiście Borek, który węsząc zbliżał się do beczki z kwaszonymi ogórkami. Wspiął się przednimi łapami na brzeg beczki i zanurzył głowę w ogórkach. Przez chwilę słychać było bulgotanie, a potem zdumiona kierowniczka sklepu ujrzała wynurzającą się z beczki głowę wilka, który trzymał w zębach okulary przybrane koperkiem. Możecie sobie wyobrazić, jaka radość zapanowała w domu, gdy pojawił się Borek ze znalezionymi okularami. Wszyscy głaskali go po mokrej grzywce, wołając: dzielny pies, co za inteligencja! Gdzie on znalazł te okulary? Babcia przypomniała sobie, że zgubiła je w sklepie, gdy kupowała kwaszone ogórki. Wszyscy mówili naraz i w ogólnym zamieszaniu zapomniano o Topku, który siedział smutnie pod ścianą. Dopiero gdy babcia powiedziała, że nie doceniła Borka i nie ma nic przeciw temu, żeby oba psy zamieszkały w jej domu, Topek zaczął machać krótkim ogonkiem z radości, że nie rozstanie się z przyjacielem. Dorotka aż podskakiwała z radości, że będzie miała teraz aż dwa psy. I tylko Borek nie wiedział, czy ma się cieszyć, czy smucić. Czy ma się cieszyć, czy smucić, bo choć odzyskał Dorotkę, tracił pana Kazia. No, to trzymaj się dzielnie w cywilu, powiedział do Borka na pożegnanie pan Kazio. Na pewno cię kiedyś odwiedzę, a i ty nie zapomnij o naszej szkole. Wydawać by się mogło, że teraz, gdy obaj przyjaciele zamieszkali w miłym, spokojnym domu babci, życie ich toczyć się będzie spokojnie i nieciekawie. Czekały ich jednak wkrótce liczne zajęcia i przygody.